Siemano, z tej strony Metallowy i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kolorowe napisy w naszym teksturpaku. Wiem, że już Debots nagrywał taki film, ale mam nadzieję, że nie będzie zły, a wielu z was pytało mnie, jak to zrobić. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy w naszego teksturpaka. Mamy tutaj metalowski TXT. Wchodzę, mamy folder Assets, Minecraft, Lang i tym folderem właśnie się dzisiaj zajmiemy. Tutaj mamy folder, mamy plik nus.lang i to jest właśnie plik, który odpowiada za nasz język w Minecrafcie. No i edytujemy sobie go na przykład tym notatnikiem. No i dobra, mamy tutaj ten plik. No i co tutaj ogólnie się znajduje? Tutaj znajdują się wszystkie wszyściutkie rzeczy, nazwy rzeczy, które mamy w Minecrafcie. Tak jak tutaj ja sobie spolszczyłem na przykład opcje. Mam tutaj opcje. To tak samo tutaj mam tak, nie, góra, dół i tak dalej. Ale teraz piszemy sobie Ctrl F, tylko nie. I mamy tutaj naszego koksa, czyli złote jabłko, tylko nie polisz. I jak to zrobić właśnie? No po prostu edytujemy, szukamy sobie pasek apple.gold.name równa się i tutaj mamy tylko nie polisz. Ale pytaliście się też, jak zrobić kolorki. No to tutaj mamy, czekajcie sobie to tutaj troszeczkę powiększę. Tutaj zrobię wam przybliżenie na filmie. Mamy tutaj takie coś jak taki znaczek i szóstkę. I to jest kolor tej właśnie rzeczy. Ja wam wkleję ten znaczek w opisie i ogólnie wkleję wam cały ten plik w opisie. Będziecie mogli sobie to wrzucić do swojego teksturpaka i swobodnie edytować. A tutaj macie wszystkie nazwy, wszystkie itemy, wszystkie rzeczy w menu i tak dalej. Wszystko można sobie edytować, jak sobie kto chce, nazwy swoje robić, swoje kolory i tak dalej, i tak dalej. No i to tyle. No tutaj macie na przykład dead screen, title you died, czyli zginąłeś. Ja na przykład sobie to zmienię teraz na umarłeś free killu, wykrzyknik. No i co? No i to już będzie działać normalnie. Tylko w niektórych przypadkach te napisy nie mogą być zbyt długie, tak? Czyli na przykład jak sobie dacie tutaj Power Trail i będzie to na przykład dotąd jakieś tam mega długie, to to nie będzie działało, bo po prostu ten konfigurator uzna, że to jest nieprawidłowe, tak? No i dobra, tutaj sobie to zupdate'uję. Ale też powiem wam jedną rzecz, że jeśli te kolory wam nie będą działać, to musicie odpalić sobie Minecrafta, tak jak ja zrobię to teraz. Odpalę sobie wersję 1.7.2 i uwaga, uwaga.
Uwaga, uwaga. Musicie w opcjach tutaj ustawić sobie język na English US, bo to US lang to jest właśnie znaczek, że NUS, czyli język US. Tak samo jakbym zmienił sobie tutaj na UK lang, to myślę, że działałoby też z językiem UK i byłoby w sumie wszystko spoko. Także to by było w sumie na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, ja na nie chętnie odpowiem. Jeśli wam się to przydało, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć, yo!